Co za rimonta! Juventus przegrywa w Rzymie już jeden do trzech, ale odwraca losy spotkania i ostatecznie pokonuje Romę. Swoje mecze wygrywają również Milan, który na kilka godzin rozsiada się na fotelu lidera, oraz Inter, który wieczorem go stamtąd wyprasza, odnosząc swoje ósme zwycięstwo z rzędu. Fatalna kontuzja Federico Chiesy. Piłkarz uszkadza więzadła krzyżowe i wypada z gry na minimum sześć miesięcy. Marcin Nowomiejski, wieczorny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buonasera, amici sportivi. Poniedziałek, dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dobry wieczór. Chyba nigdy nie, nie witałem się z wami w ten sposób. Cóż, zgodnie z zapowiedzią dzisiaj pojawiam się późnym popołudniem, a w zasadzie już wieczorem, umówmy się. Dziękuję, że poczekaliście na mnie dzisiaj wyjątkowo o tej porze, ale poniedziałek, w związku z tym po takim weekendzie, po takich spektaklach, po takich wydarzeniach, no nie możemy nie zajrzeć do włoskiej prasy i nie zobaczyć, jak Włosi przeżywają to, co wydarzyło się na boisku, czy na boiskach Serie A wczoraj, w niedzielę dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zanim przejdziemy do okładek, zanim zajrzymy do środka, oczywiście parola del giorno, drodzy amici sportivi, a dzisiaj będzie towarzyszyć nam słowo ribaltone. Ribaltone, moi drodzy, to zaskakujące odwrócenie losów meczów. W zasadzie to słowo spotkacie w sytuacjach, gdzie nie chodzi tylko o rimontę, bo rimonta, myślę, jest słowem używanym dosyć powszechnie, ale to słowo ribaltone jest kombinacją dwóch elementów. Po pierwsze słowa ribaltare, odwracać, odmieniać, przewracać, na przykład do góry nogami, oraz tego członu one, charakterystycznego dla wyolbrzymień, dla zgrubień w języku włoskim. Więc ribaltone to taka nieoczekiwana, sensacyjna odmiana losów meczu w dużej skali. Niezwykła rimonta, ale faktycznie coś dużego, grubego, czego trudno było się spodziewać. No i myślę, że domyślacie się, w jakim kontekście dzisiaj wspominam o słowie ribaltone i kiedy do niego nawiążę. Drodzy amici sportivi, tymczasem ja zapraszam na Primo Piano. Jak wyglądały okładki, czy jak nadal wyglądają okładki z dzisiaj, z dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista witały poniedziałek w taki sposób. Dwa mecze, przede wszystkim Roma-Juventus, które przeżywają tu zwłaszcza turyński Tuttosport i rzymski Il Romanista, oraz Inter-Lazio, o którym przede wszystkim pisze rzymski, rzymskie Corriere dello Sport oraz mediolańska Gazzetta dello Sport. Special Juve na okładce Tuttosport, Koszmar, un incubo na okładce dziennika Il Romanista, tymczasem Inter Toskała, l'Inter è una roccia na jedynce Corriere dello Sport oraz Inter testa al bacio, al bacio to palce lizać, Inter palce lizać na okładce Gazety dello Sport. Na każdej z okładek wzmianka też o zwycięstwie Milanu w Wenecji oraz niestety o kontuzji Federico Chiesy. Dzisiaj już wiemy, że ta historia nie kończy się dobrze, przynajmniej przez najbliższe miesiące nie zobaczymy młodego Włocha na boiskach. No ale takie historie też się zdarzają. My oczywiście trzymamy kciuki za powrót Chiesy na boisko. Do tego tematu nawiążę oczywiście na koniec naszego dzisiejszego przeglądu. Proponuję jednak na początek przebiegnąć się po kilku boiskach czy po kilku podwórkach, na które warto zajrzeć choćby na chwilę. Ja zanim to oczywiście dziękuję za każdego lajka, którego zostawicie pod tym filmem, pomimo tego, że pewnie interesujecie się wieczornymi meczami, które jeszcze dzisiaj są zaplanowane. Być może teraz jesteście nawet przed telewizorami, ale wierzę, że znajdziecie czas na to, żeby zerknąć na to, co dzisiaj było napisane w prasie. Chciałbym zajrzeć z wami do kilku artykułów, zaczynając od Atalanty, moi drodzy amici sportivi, z uwagi na to, że jak wiecie, Atalanta urządziła sobie niezłe strzelanie w Udine, ale strzelanie, które dosyć poirytowało gospodarzy. Czemu tak? Zwróćmy uwagę na ten artykuł w gazecie dello Sport. Co możemy powiedzieć, co jest tutaj wyszczególnione, wyodrębnione? A no właśnie, mecz jednak się odbył. Pomimo sytuacji sanitarnej w Udinese, Atalanta wygrywa na wyjeździe aż sześć do dwóch. No i nie dziwne, w końcu mecz komentowali Piotrek Dumanowski z Dominikiem Guziakiem, więc nie mogło być inaczej. W sumie osiem bramek. Gazzetta dello Sport, jak widzicie, pisze L'Atalanta come un rullo. Atalanta niczym walec. Na liście strzelców między innymi były gracz Bianconerich Muriel. Tymczasem Friulani zdziesiątkowani przez pandemię. Oni są wściekli, że decyzją Trybunału Arbitrażowego musieli ten mecz w ogóle teraz rozegrać. Po prawej stronie cytowany przez pana Nicole Angeliego, czy Angelego w zasadzie, Pier Paolo Marino, te- dyrektor techniczny Udinese w tej roli od dwa tysiące dziewiętnastego roku, który powiedział, że Udinese było niczym, uwaga, męczennicy w tej całej sytuacji, że trudno nawet komentować ten mecz, bo tutaj o meczu jego zdaniem trudno w ogóle mówić. Grali ci, którzy wrócili po dwutygodniowej przerwie. Niektórzy mogli trenować dopiero rano w niedzielę. Tak jakby to była jakaś liga podwórkowa, mówi Marino. Na ławce siedzieli gracze Primavery nie grający od trzech tygodni. To po prostu był absurd, powiedział Włoch. Jeśli Trybunał chce chronić spektakl, ja pytam, czy to dzisiaj był spektakl, czy raczej farsa. Śmiem twierdzić, że dla, fan, dla fanów Ladei to był spektakl Amici Sportivi. Jeżeli oglądaliście ten mecz, on mógł się podobać. Po, po lewej stronie widzieliśmy też rubrykę Le Pagelle. Wspomnę tylko, że najlepszy w Udinese został wybrany Deulofeu z notą, z notą sześć. Tymczasem najlepszy w Atalancie Luis Muriel z notą siedem i pół. Warto zajrzeć również do Empoli, do Toskanii. Tam Empoli w nieco mniejszej, ale również spektakularnej skali oberwało od Sassuolo. Sassuolo Nazionale. Czemu Nazionale? Czemu wiązane jest Sassuolo z reprezentacją Włoch? Ano dlatego, że Roberto Mancini ma nadzieję, że ta trójka, którą widzimy na ilustracji, che tridente, pisze dzisiaj pan Pier Francesco Archetti, czyli co za trójząb, co za trio, będzie mu pomagać również w kadrze Włoch. Show i pięć bramek w Empoli, pięć do jednego. Tyle Wygrywa Sassuolo, czy w takim, w takiej skali, w takiej różnicy z Empoli. Raspadori, Berardi i Scamacca dają radość Dionizjemu oraz nadzieję Manciniemu. Taka dzisiaj retoryka w artykule pana Archettiego. Nadzieję oczywiście na to, że będzie miał ofensywę na mundial. Toskańczycy w ogóle nie weszli w ten mecz. Zwróćmy uwagę na Le Pagelle, najlepszym w Empoli Vicario i to mimo pięciu puszczonych goli. Ale strzałów na bramkę padło aż czternaście, co zauważa pan Archetti. Nota sześć dla bramkarza Empoli, tymczasem najlepszym w Sassuolo Raspadori z notą osiem, Szymon Żurkowski z notą pięć i pół i komentarzem świetna kondycja, ale dużo błędów technicznych, w tym jedenaście straconych piłek. Dlatego nota, można powiedzieć, tylko pięć i pół. No i słuchajcie, jeszcze jeden z tych krótkich meczów. Salernitana, a w zasadzie mecz, który odbywał się w Weronie, więc Hellas Salernitana. Czemu na niego warto zwrócić uwagę? <laughs> No bo Salernitana wygrała, to już było zaskakujące, ale wygrała na wyjeździe. Wygrała z Hellasem Verona. Nowa Salernitana, bo ma nowego właściciela, w zasadzie nowego prezydenta, pana Iervolino, który otrzymuje prezent na początek dwa tysiące dwudziestego roku, dwudziestego drugiego roku w postaci zwycięstwa. Dzisiaj w gazecie dello Sport pan Fabio Bianchi, relacjonujący to spotkanie, pisał: Grigoris Kastanos powala Weronę na ziemię. Nowa Salernitana, nowa oczywiście pod względem właściciela, żyje, e viva. Ym, najlepszym w Hellasie Barak sześć i pół, najlepszym w Salernitanie Gondo też sześć i pół. Paweł Jaroszyński z szóstką i z komentarzem De Paoli nie sprawia mu problemów, mógłby powalczyć nawet więcej, ale trzymał się założeń taktycznych i nie wychodził ze swojej roli. No to co, przyznacie, komu Salernitana zepsuła kupon? Na pewno zepsuła kupon naszemu redakcyjnemu koledze, koledze Slimowi, ale myślę, że mało kto spodziewał się, że właśnie ten Beniaminek, grający przecież bardzo przyzwoicie Hellas Verona, czy Hellas Veronę pokona na jej ziemi. No cóż, takie historie też w świecie calcio się zdarzają. Tymczasem przed nami mecz Napoli. Napoli-Sampdoria. Myślę, że warto również o nim wspomnieć z uwagi na to, że Napoli wreszcie wygrywa na swoim boisku, jakkolwiek to brzmi. Po trzech przegranych z rzędu na Stadio Diego Armando Maradona Napoli odnosi sukces, choć minimalny. jeden do zera Napoli pokonuje Sampdorię. Bohaterem tym razem Andrea Petagna, który no, w ekwilibrystyczny sposób pokonuje golkipera gości Audero. Na ławkę trenerską wrócił nieobecny ostatnio Luciano Spalletti. No i zwróćmy uwagę na statystyki, skoro jesteśmy na rozkładówce Corriere dello Sport. Posiadanie piłki sześćdziesiąt dziewięć do trzydziestu jeden dla Napoli. Napoli bardzo dokładne w podaniach, dziewięćdziesiąt procent skuteczności przy aż siedemset czy siedmiuset jedenastu podaniach. Warto zapamiętać tę liczbę, bo to nie jest taka zwyczajna, to nie jest taka zwyczajowa liczba, jeśli chodzi o liczbę podań wymienionych w trakcie meczu. To bardzo wysoka liczba. Sampdoria dla porównania wymieniła ponad dwa razy mniej podań, była dokładnie była dokładna na poziomie zaledwie siedemdziesięciu sześciu procent. Napoli dwukrotnie częściej dośrodkowywało z akcji i co ciekawe trzynaście razy uderzało z rzutu rożnego, podczas gdy Sampdoria ani razu. To znamienna, to ciekawa statystyka. Oprócz tego Corriere dello Sport pisało o niezbyt wesołym wydarzeniu. Widzieliśmy na screenie czy na wycinku przed chwilą schodzącego z boiska Lorenzo Insigne. No i właśnie osobny artykuł poświęcony kapitanowi Azzurrich. Pan Fabio Mandarini pisał o tym, że nabawił się kontuzji mięśniowej. W ogóle Corriere dello Sport ostatnio krytykowało Insigne za to, że podpisał kontrakt z Toronto. Ostatecznie to już oficjalne. W jakim momencie to zrobił, to było jeszcze bardziej krytykowane. Dzisiaj pisze, jak widzicie, ajajaj, Insigne, ledwo podpisałeś, a już złapałeś uraz. Tak pan Mandarini. Piłkarz musiał zejść z boiska po trzydziestu minutach gry z powodu problemu z mięśniami. Nie zagra w meczu Pucharu Włoch z Fiorentiną. My oczywiście życzymy mu zdrowia. Tymczasem, jak dowiadujemy się z tego samego tekstu, w najbliższą sobotę ma odbyć się oficjalna prezentacja Lorenzo Insigne jako nowego gracza kanadyjskiej drużyny. Co ciekawe, w trybie transmisji online, czyli będzie to wirtualna prezentacja. My spójrzmy, co pan Maurizio Nicita z redakcji Gazety dello Sport ma do powiedzenia pod względem, czy w kontekście not za to spotkanie. Napoli na sześć i pół, Sampdoria na pięć, trenerzy Spalletti sześć i pół, D'Aversa na pięć i pół. Najlepszym w zespole Napoli bez zaskoczenia Andrea Petagna, strzelec jedynego gola, natomiast sześć i pół dla najlepszego zdaniem pana Nicity, Nicity w ekipie Sampdorii Ciervo. I to jedyna taka ocena, trzeba powiedzieć, jedyna sześć i pół, dalej to już szóstki, piątki. W meczu nie zagrał Bartosz Bereszyński, więc noty dla niego nie ma oczywiście. Powód zarażenie koronawirusem. No i w tyle powiedzmy na temat meczu Napoli, które wraca na ścieżkę zwycięstw. Zobaczymy jak długą na własnym stadionie. Tymczasem my zobaczmy do meczu, czy co pisze się o meczu, który został rozegrany jako pierwszy w niedzielę do obiadu, dwunasta trzydzieści. My byliśmy z wami z Jurkiem Kowalskim od dwunastej dwadzieścia pięć. Serdeczne dzięki wszystkim, którzy dołączyli do nas na kanale pierwszym Eleven Sports. Oczywiście Wenecja-Milan. Bardzo ciekawe spotkanie w kontekście tej derbowej walki o Scudetto, o której pisze już od jakiegoś czasu włoska prasa, derby Scudetto. Milan wychodzi na prowadzenie i na kilka godzin zasiada na fotelu lidera. A Gazzetta dello Sport pisze po tym meczu: Il Milan è tornato. Milan powrócił. Bardzo dobra prasa dla Rossonerich, jak możecie się domyślać. Milan pojechał, czy w zasadzie popłynął do Wenecji i pewnie pokonał ekipę Paolo Zanettiego trzy do zera. Pioli i Ibrahimowicz, Hernandez i Tonali. Oto dlaczego to właśnie Rossoneri są głównym rywalem Interu w walce o Scudetto, pisze pan Fabio Licari w dzisiejszym wydaniu Gazety dello Sport. Drużyna znowu gra tak jak potrafi, jest zwarta, szanuje rywala, potrafi zarządzać momentami meczu. Nikt nawet nie zdaje sobie sprawy, ilu nieobecnych jest teraz w kadrze Pioliego. No chyba że spojrzy na listę nazwisk tych, którzy są nieobecni. Świetny mecz Rafaela Leao. Wenecja, jak czytamy, zmieciona równo z murawą. To wszystko w gazecie dello Sport. Ja oczywiście zapraszam, żebyśmy sięgnęli do statystyk z Corriere dello Sport, a, a tam, jak widzimy, trochę liczb, którym warto się przyjrzeć. Milan osiemnaście strzałów, osiem w światło bramki, Wenecja dziewięć strzałów i trzy w światło bramki. Posiadanie piłki sześćdziesiąt dwa do trzydziestu ośmiu w procentach dla Milanu. Milan wymienił ponad sześćset podań, to też sporo, niemal dwa razy więcej niż Wenecja. Theo Hernandez, jak czytamy, zagrał jak na kapitana przystało. Pewnie, skutecznie, ze spokojem. Zresztą, kto miał tego piłkarza w fantazy na tak zwanym kapitanie, na przykład Marcin miał, ten, trzeba powiedzieć, rozbił bank, bo tam ponad czterdzieści punktów wskoczyło. Francuz potwierdził na dodatek po meczu, że niebawem przedłuży kontrakt z Milanem. Stefano Pioli zadowolony z tego, że drużyna dojrzała, bo tak powiedział po meczu, nadal uważa, że faworytem do zdobycia Scudetto mimo wszystko pozostaje Inter. My spójrzmy na noty, rubryka Le Pagella, pan Fabio Licari w gazecie dello Sport. To na początek, bardzo proszę, Wenecja na piątkę, Milan na siedem i pół. Trenerzy podobnie, Zanetti na piątkę, na siedem i pół Stefano Pioli. Kto najlepszy, kto najgorszy? Cóż, najlepszy w Wenecji Czernigoj sześć i pół, najsła-, najsłabszy Swoboda, również za swoją oczywiście interwencję bramkarską, nazwijmy to w ten sposób. Najlepszy w Milanie Theo Hernandez z ósemką, najla-, najsłabszy Saelemaekers, który zobaczył żółtą kartkę już po pięciu minutach meczu, a w przerwie został zmieniony przez Stefano Piolego. No to szybki rzut oka na noty w Corriere dello Sport. Tam rozdaje pan Pietro Guadagno, któremu oddajmy głos na chwilę. Ósemka dla najlepszego w tym meczu, jego zdaniem Theo Hernandeza, czwórka dla najsłabszego Swobody i to jedyna taka niska ocena w ekipie gospodarzy. Warto też zwrócić uwagę na fantastyczny doping, doping oczywiście kibiców Rossonerich, którzy dopłynęli na stadion. Tymczasem fani gospodarzy byli nadzwyczajnie cicho, tylko patrzyli, jak Milan rozprawia się z ich idolami na boisku. Osobną, szczególną uwagę w dzisiejszym wydaniu Gazety dello Sport poświęcono Zlatanowi Ibrahimowiczowi. Pani Alessandra Gozzini napisała artykuł, w którym to przygląda się osiągnięciom Szweda po tym spotkaniu. A jakie to osiągnięcie? Cytowaliście je również pod hashtagiem Włoska Robota w trakcie meczu na Twitterze. Okazuje się, że Szwed, trafiając do bramki Wenecji, może pochwalić się statystyką, że to już osiemdziesiąty klub, któremu strzelił gola, gola w topowych ligach w swojej karierze. Szwed strzela od dwudziestu trzech lat. ventitré anni di gol, czytamy dzisiaj w nagłówku tego artykułu pani Gozzini. Chodzi oczywiście o lata kalendarzowe. To podobny wyczyn jak, jaki na koncie, czy którym może pochwalić się Francesco Totti oraz Ryan Giggs. No i teraz, teraz Zlatan bierze na celownik kolejną liczbę, liczbę sto, ponieważ aktualnie ma na koncie dziewięćdziesiąt dwa trafienia dla Milanu w karierze we wszystkich rozgrywkach w stu czterdziestu dziewięciu meczach i do setki brakuje mu już tylko osiem, w związku z tym pewnie im dalej w las, im dalej w sezon, prasa będzie pisać właśnie o tym, że zbliża się do tego pułapu, do tego osiągnięcia, czyli stu bramek w barwach Milanu. No ale Milan czekał na to, co zrobi wieczorem Inter, jak odpowie, czy rzeczywiście wróci na fotel lidera. No a Inter nie miał wątpliwości, mimo że to Lazio, mimo że mecz był delikatny, bo Simone Inzaghi mierzył się ze swoją byłą drużyną, mimo że mecz był niewygodny i niełatwy, to mecz był do wygrania. No i Inter ten mecz oczywiście wygrał, co wiecie, jeśli oglądaliście albo spoglądaliście w tabelę wyników Gazzetta dello Sport, dlatego zwracała uwagę na ten sukces. To już ósme zwycięstwo z rzędu. Inter Komanda, Inter rządzi w Serie A. Wieczorem Inter wyprosił Milan z fotela lidera. Simone Inzaghi pokonał swój były zespół dwa do jednego. Co więcej, pokonał go obrońcami. Gole strzelili Bastoni i Skriniar. Lazio się męczyło. Ciro Immobile zdobył, zdobył jedyną bramkę. No a już w środę, jak przypomina nam pan Sebastiano Vernazza, mecz o Superpuchar Włoch, dwudziesta pierwsza. Simone Inzaghi ma szansę na pierwszy tytuł w tym sezonie, choć Massimiliano Allegri prawdopodobnie będzie chciał pokrzyżować mu plany, ale do Allegriego za chwilę nawiążemy. My wcześniej zajrzymy do Corriere dello Sport, żeby sprawdzić, jakie liczby wykręcił Inter i jakie wykręciło Lazio. Bardzo proszę, Inter siedemnaście strzałów, sześć w światło bramki, Lazio trzykrotnie mniej, pięć strzałów w sumie, tylko dwa w światło bramki, z czego jeden wpadł do bramki strzeżonej przez Handanowicza. Posiadanie sześćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu procent dla Interu. Podań również to Inter wymienił więcej, był bardziej dokładny, osiemdziesiąt dziewięć procent zagrań trafiło do adresata. Nerazzurri więc odpowiadają Milanowi, jak pisze Corriere dello Sport pan Andrea Ramazzotti, i wracają na pierwsze miejsce w lidze, mając jeszcze zaległy mecz do rozegrania, o ile decyzja co do odwołanego meczu z Bolonią będzie brzmiała rozegrać, a nie od razu walkover. Tak czy inaczej, jeszcze jeden mecz jakoś musi się rozstrzygnąć. Warto zwrócić uwagę, że w kontekście tego meczu krytycznie został oceniony sędzia prowadzący to spotkanie, pan Pairetto oraz Aureliano, pełniący funkcję V A R. Obaj zostali skrytykowani przez Gazetę i przez Corriere za zamieszanie z kartkami, które miało miejsce w sytuacji z Zaccanim, Barellą, Radu, Lautaro i Dumfriesem. Temu, kto jaką kartkę w ogóle miał otrzymać. Obaj otrzymali, jak widzicie, obaj sędziowie po piątce, zarówno w Gazecie dello Sport, jak i Corriere, ale dosyć dużo krytyki dzisiaj za to nieogarnięcie tematu, za zamieszanie, za chaos, który wywołali. My spójrzmy, jak duet Stoppini-Cieri w Gazecie dello Sport ocenił obie drużyny. Le Pagelle, bardzo proszę. Inter na siódemkę, Lazio na pięć i pół, Simone Inzaghi na siódemkę, Sarri na pięć i pół. Tymczasem najlepszy w Interze Bastoni z notą osiem, nazywany obrońcą nowoczesnym, który takim meczem wystawił sobie piękną laurkę, jak czytamy w tekście autorstwa duetu redaktorów Gazety dello Sport. Najsłabszy Samir Handanović, tylko cztery i pół. Po pięciuset osiemdziesięciu siedmiu minutach puszcza bramkę i to w kiepskim stylu. W Lazio najlepszym Immobile, nota sześć i pół, najsłabszym Hysaj cztery i pół. Corriere dello Sport w podobny sposób wybiera kandydatury najlepszych i najgorszych. Bastoni najlepszym graczem Interu z ósemką, piątka dla najsłabszego Handanowicza, tymczasem w ekipie Lazio siódemka dla Il Migliore Ciro Immobile, tymczasem piątka dla Il Peggiore Felipe Andersona, choć tak samo niską ocenę odnotowuje, czy dostaje Elseid Hysaj. Tyle o Interze. Teraz creme de la creme. Wisienka na korcie, na korcie, na korcie tenisowym, oczywiście na torcie, na tym piłkarskim torcie. Wisienek na korcie na razie nie będziemy omawiać. Słuchajcie, Roma Juventus, a w zasadzie nie tyle sam mecz, bo można by się kłócić, który był bardziej atrakcyjny, czy Inter-Lazio, czy Roma Juventus, a może jeszcze inny. To rzecz gustu, pewnie i rzecz oceny, ale to, co w meczu się działo i jaki przebieg miał ten mecz, to już zupełnie inna historia. Co więcej, ja tego meczu Amici Sportivi nie oglądałem na żywo, musiałem nadrobić. Z uwagi na to, że w tym samym czasie komentowałem w, na kanale trzecim Eleven Sports razem z Sebastianem Chabiniakiem szlagier um, top topów Genoa Spezia, czyli derby Ligurii, zakończone jednobramkowym zwycięstwem jeden do zera, żeby nie było Spezii nad Genoą. Już się mówi o tym, że Andriej Szewczenko jest na wylocie. Zobaczymy, ciekawe. Trzy punkty w dziewięciu meczach, no to nie jest coś, czym może się spektakularnie pochwalić. Oczywiście zwycięstwo też w Coppa Italia też należy odnotować. Tymczasem my wróćmy do Rzymu. Stadio Olimpico, Roma, Juventus. Jak dzisiaj opisują ten mecz, czy to meczycho gazety? Zajrzyjmy do Gazety dello Sport, a tam Juve una rimonta show. To właśnie show z rimontą w tle. Cóż, Roma wychodzi na prowadzenie trzy do jednego, ale wtedy dokonuje Juventus czego? Zwróćmy uwagę na lewy górny róg. Ribaltone, to nasza parola del giorno, to nasze słowo dnia. Juventus odwraca w spektakularny, gruby, duży sposób, sensacyjny, odwraca losy spotkania i w siedem minut zatapia José Mourinho. Bohater nieoczywisty, bo najpierw Kulusevski, później De Sciglio, do tego oczywiście Szczęsny, który broni rzut karny Pellegriniego. Ten mecz mógł się podobać, a w zasadzie nie mógł się nie podobać fanom Bianconerim, Bianconerich. Rezultat z kolei nie może się podobać fanom Romy. Proponuję, żebyśmy zajrzeli więc do dziennika Il Romanista, jak on to opisuje. Mówiliśmy o tym haśle Un incubo, czyli koszmar na okładce dziennika Il Romanista. Tymczasem pierwszy artykuł, który wita czytelników w dzisiejszym wydaniu, to La Roma si batte da sola. Roma pokonuje siebie sama. To była absurdalna rimonta, pisze autor tego artykułu, pan Daniele Lomonaco. Nie wystarczyło nam nawet prowadzenie trzy do jednego i czerwona kartka dla De Ligta, bo to odnotujmy, De Ligt za grę w siatkę odnotowuje, czy dostaje czerwoną kartkę. Ktoś nagle zgasił światło, pisze redaktor. I Juventus nie tylko odrobił straty, ale też wyprowadził wynik na cztery do trzech. Pellegrini zmarnował rzut karny, a my przegraliśmy w najgorszy możliwy sposób. Widzicie dzisiaj więc, że Il Romanista bez narracji o sędziach, bardzo krytyczny wobec swoich. Zresztą niedługo zajrzymy do rubryki Le Pagelle w dzienniku Il Romanista. Zobaczycie, jak ocenioni zosta- ocenieni zostali Giallorossi. Ja wcześniej zapraszam oczywiście do Corriere dello Sport i statystyk. Zwróćmy uwagę, jak wyglądał ten mecz w optyce Opta Paolo.
Roma dziewiętnaście strzałów, siedem w światło bramki, Juventus czternaście strzałów, pięć w światło bramki, posiadanie pięćdziesiąt dwa do czterdziestu ośmiu w procentach dla Romy. Roma wymieniła więcej podań, była nieco mniej dokładna, ale niewiele od Juventusu. Częściej za to dośrodkowywała z akcji dziesięć do ośmiu, ośmiokrotnie dośrodkowywała z rzutu rożnego przy jednym tylko rzucie rożnym dla Juventusu. No i zwróćcie uwagę, jak opisuje to pan Guido Dubaldo. Pazza Juve, szalone Juve, incubo Roma, czyli koszmar Romy. Corriere dello Sport podkreśla, że sporo dało wejście na boisko Alvaro Moraty. Do tego pan Alessandro Barbano w artykule po, prawym, po prawej stronie pyta, a vinto Allegri? Czy to Allegri wygrał? No, a perso mu, czyli to raczej przegrał Mourinho. I zdania na ten temat byłem ciekawy ja dzisiaj, waszego zdania oczywiście, amici sportivi, więc zapytałem o to samo. Roma Juventus trzy cztery, trzy do czterech. Które z poniższych stwierdzeń jest waszym zdaniem bardziej właściwe? Juventus wygrał ten mecz, czy Roma przegrała ten mecz? siedemdziesiąt siedem procent z was, a jest już ponad dwieście pięćdziesiąt oddanych głosów, uważa, że to Roma przegrała ten mecz, a nie Juventus go wygrał. Zaglądam tymczasem do komentarzy. Andrzej Eł zwraca uwagę, że to Juve pierwszy raz w tym sezonie pokazało charakter. Może to jakiś przełom, że szkoda Chiesy, o którym za chwilę porozmawiamy. Pozdrowienia dla ciebie, Andrzeju. Um, Andres Pol cztery K pisze: wierzyłem jak chłopczyk w Mikołaja. Kucałem przed telewizorem i wierzyłem naiwnie. Dziecinnie wierzyłem. Nie wiem, czy następne mecze będą ok. Może znów chłopaki wtopią, ale takie życie w tym sezonie. No właśnie. Z kolei Piwojad Vermont, Vermont zwraca uwagę, że przy trzy do jednego każdy mógł pomyśleć, że to już po meczu, ale to Juventus pokazał charakter i zobaczyliśmy Juve, które chce się zawsze oglądać. Piłkarze Bianconerich byli na boisku wszędzie i według mnie to oni wygrali mecz z zaangażowaniem, kiedy Romę po prostu opuściło szczęście, choć polemizuje z nim Gramolinio dziewięćdziesiąt sześć, który pyta, karny Pellegriniego to pewnie też charakter Juve, uważając, że to Roma przegrała ten mecz. No właśnie, większość z was, ponad dwie trzecie z tych, którzy oddali głos w zakładce społeczność, zapraszam oczywiście do tej zakładki, żeby zostawić swój ślad, również komentarz mile widziany, uważa, że to Romaniści, Giallorossi, podopieczni Jose Mourinho przegrali ten mecz. No to zajrzyjmy do, zajrzyjmy do rubryk Le Pagelle w trzech dziennikach, Gazecie, Corriere oraz dzienniku Il Romanista. Gazeta na pierwszy ogień, bardzo proszę. pięć i pół dla Romy, sześć i pół dla Juventusu, więc zobaczcie, że spektakularnych różnic i spektakularnie wysokich not nie oglądamy. E, zobaczmy. E, Mourinho na pięć, Landucci, Landucci, zastępujący zdyskwalifikowanego Massimiliano Allegriego na sześć i pół. Najlepszy w Romie Tammy Abraham, nazwany jej przyszłością już w nagłówku. Najsłabszy Ibanez. Abraham dostaje sześć i pół, Ibanez piątkę. Najlepszy w Juve Alvaro Morata aż siedem i pół. Jego wejście również zdaniem Gazety dużo wniosło dla, do gry Juventusu. Najsłabszy w Juve i najsłabszy w ogóle w meczu Moise Kean. Ciekawy komentarz, oprócz noty cztery i pół. Moise Kean podawał zaledwie dziesięć razy w ciągu godziny. To jedno podanie co sześć minut. Jego w tym meczu w ogóle nie było, drodzy amici sportivi. Wojciech Szczęsny, jak widzicie, na siódemkę, no ale Moise Kean po raz kolejny z notą Il Peggiore od dzienników, no i krytyką pod swoim nazwiskiem.
Tak gra, tak ma. Corriere dello Sport, bardzo proszę, w Romie najlepszy Il Migliore Tammy Abraham, sześć i pół, najsłabszy Ibanez, Roger Ibanez z notą cztery, tymczasem w Juventusie siódemka dla najlepszego, zdaniem Guido Dubaldo, De Sciglio, choć siódemkę otrzymują również Wojciech Szczęsny oraz Paulo Dybala, a najsłabszy Ken, no tutaj więcej powiedzmy, czy bardziej łagodnie potraktował Dubaldo tego piłkarza, gdyż dał mu piątkę, ale tytuł Il Peggiore wędruje oczywiście do czarnoskórego Włocha. Tymczasem dziennik Il Romanista, tak jak powiedziałem, dosyć krytyczny wobec swoich, więc tutaj w notach też rewelacji nie ma. José Mourinho oceniony na piątkę. Najlepszym wygrany, wybranym, co ciekawe, Felix Afena Gyan, szóstka dla tego gracza i to jedyna szóstka wśród wszystkich graczy Giallorossich, najsłabszym Roger Ibanez z czwórką, choć jak widzicie w nagłówku tego artykułu tradisce pure Chris, nawet Chris nas zdradził, chodzi o Chrisa Smallinga, który otrzymuje od dziennika Il Romanista notę zaledwie cztery i pół po kilku dobrych meczach i pochwałach, jak to dobrze spisuje się po powrocie. Tymczasem najgorszą informacją, oprócz tego, tej informacji dla kibiców Romy, że w takim stylu Roma przegrywa ten mecz, jest zdecydowanie dla włoskiej piłki, dla calcio, ale też dla reprezentacji kontuzja Federico Chiesy. Oczywiście gazety rozpisywały się na jej temat, choć dzisiaj rano były to jeszcze dywagacje, tu akurat wycinek z gazety dello Sport. Chiesa si teme il crociato, czyli są obawy o to, że to więzadło krzyżowe. Po południu dostaliśmy już potwierdzenie niestety Amici Sportivi. Piłkarz będzie musiał poddać się operacji, poszły więzadła krzyżowe. Piłkarz wróci do aktywności dopiero za pół roku, co oznacza ni mniej, ni więcej niż to, że ten sezon właśnie się dla niego skończył. Chiesa nie weźmie też udziału w barażach do Mistrzostw Świata w Katarze i jest to fanta- fa- fatalna wiadomość. My trzymamy oczywiście kciuki za szybki powrót do zdrowia, tak samo jak trzymaliśmy i trzymamy za powrót Leonardo Spinazzoli. Pytanie, jak to wpłynie na ewentualne calcio mercato w wykonaniu Juventusu. Czy Bianconeri będą chcieli dokonać jakichś korekt jeszcze niespodziewanych, nieplanowanych, ale być może koniecznych w trakcie tego okienka transferowego, transferowego, wiedząc, że runda rewanżowa dopiero się rozpoczęła. Liga Mistrzów jeszcze nawet nie wróciła. Puchar Włoch jeszcze do rozegrania. No i całe, cała runda rewanżowa w Serie A. Tego dowiemy się oczywiście w ciągu najbliższych dwudziestu jeden dni, trzech tygodni, bo trzydziestego pierwszego stycznia, przypominam, o godzinie dwudziestej mercato się kończy. Przed nami jeszcze live'y w, poświęcone Calcio Mercato. Przed nami też live związany z Superpucharem Włoch. Może już zapowiem go. W środę Superpuchar Włoch od dwudziestej pierwszej planujemy być z wami razem z Pumeksem w duecie. Prawdopodobnie już od godziny dwudziestej piętnaście, czyli przed meczem, może dwudziestej trzydzieści, zobaczymy. Śledźcie nasze social media. Ja na przegląd prasy następny myślę, że zaproszę was w czwartek, nie w środę, w czwartek, ponieważ wydaje mi się to bardziej sensowne.
Nie wiem, co o tym myślicie, żeby jednak spotkać się w czwartek rano i zobaczyć, co prasa pisze na temat rozstrzygniętego, tak czy inaczej, meczu o Super Puchar Włoch, bez względu na to, czy to będzie Inter, czy Juventus, a mecz rozegrany będzie, rozegrany będzie oczywiście na stadio Giuseppe Meazza w Mediolanie. Cóż, jakkolwiek jest już wieczór, to kawerka jeszcze ostatnia wpada, no bo do prasy nie pijemy nic innego. Ja tymczasem życzę Wam udanego wieczoru, amici sportivi. Dziękuję jeszcze raz, że dołączyliście do mnie pomimo nieco późniejszej pory niż tradycyjnie. Buona serata, amici sportivi. Ciao!